Witam, dziś przedstawię filmik z serii Przyczepa przed remontem. To jest przyczepa produkcji niby sam i wyprodukowana była najprawdopodobniej w Pakosławiu. I to jest osiemdziesiąty drugi rok produkcji. Tylko że przyczepa się już wysłużyła, no i musi iść do remontu. Co ja zaraz powiem, co w niej jest popsute. Zaczep skrzywiony. Opony zjechane. Siłowniki ciekną z wywrotki. Hamulec wyrwany. Rama od siłowników wygięta. Boki się zużyły. Nadkładki połamane. Przedniego oświetlenia nie ma. Podłoga nie dość, że pozaginana, to jeszcze dziurawa. No i tak ta przyczepa wygląda przed remontem, no i trzeba zacząć ją remontować, no bo już jechać dalej się już nie da. Pokażę ją z każdej strony, żeby było coś porównanie. Odblaski na bokach też już ich nie ma. Koła zapasowego też nie ma. Jeszcze pokażemy z tej strony ładnie. No i mamy ją w użytkowaniu dopiero z sześć, może osiem lat. No i w końcu nastał czas na remont. Kiedyś tam wiadomo będzie filmik też z remontu tej przyczepy. Pozdrawiam widzów.